Dajcie łapkę w górę, bo to jest bardzo mocny film i fajny.
Nowego roku. Na szczególny dzień witamy Państwa Dariusz Słowacki i Jacek Oskowski.
Ronaldo. Gareth Bale.
Zobaczymy, czy któremuś z zespołów uda się wygrać dzisiejszy mecz na dobrą prognozę całego roku.
Ładny zwód teraz.
Najwyższe w historii zwycięstwo w El Clasico przypadło Realowi Madryt, który w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku pokonał Barcelonę w Pucharze Hiszpanii aż jedenaście do jednego. Wtedy puchar nazywał się Copa del... Szansa na oddanie strzału. Suarez lubi grę ten powinien bardziej uważać.
Spalony, widzowie. A właśnie, widzowie, że jest El Clasico. Real Madryt wygra. Piszcie w komentarzu, kto wygra El Clasico.
Przejmują piłkę Barca.
Moim zdaniem Real Madryt. Isco teraz. Isco.
No, z tego miejsca można strzelać. No, będzie gol? Nie ma gola.
Jest bramka!
Posłana do własnej bramki.
Ter Stegen strzelił samobuja! Ależ to zrobili teraz!
Bramka samobójcza. Niestety takie sytuacje również po chwili ją otrząsnąć i robić swoje.
Brawo Real Madryt! Brawo Modric za strzał! Ter Stegen zabrał ci bramkę. Co tu się wydarzyło, widzowie?
No wręcz rywali strzelił goli. Bramka samobójcza to zawsze coś.
Ter Stegen z samobujem.
Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować.
Teraz Gareth Bale.
Jordi Alba. Suarez. No, nie mogę się już doczekać, żeby zobaczyć go w akcji. Co ten zawodnik w jednej chwili odległość na oddech, aż tu nagle spada na
Kroos zabiera piłkę. Ruben Neves teraz. Modric. Isco.
Isco.
Gdzie lecisz? Alex Bias. Cristiano Ronaldo.
Może zdecydować się na strzał. Świetnie interweniuje. I znowu broni, tym razem chwytając piłkę.
Nie. Źle strzeliłem, widzowie.
Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę.
Ej, no to jest fa, widzowie. No ej, no.
Jordi Alba.
Carvajal. Isco.
No, dobra okazja będzie. Uderzenie w stronę bramki. Akcja powstrzymana.
Wybija Barcelona.
Tą interwencją skutecznie przerwał akcję rywali. Cristiano Ronaldo.
No. O nie mogę.
Rakitic. Suarez. Blaugrana wyrwa się z piłką do przodu.
Brawo Ramos.
Suarez!
Brawo.
Wkracza w pole.
Brawo Carvajal. Brawo teraz Bale. Widzowie, dajcie łapkę w górę i suba.